Dzień dobry. Dzisiejszy odcinek poświęcimy płytom analogowym. Płytom, które przeżywają swój renesans. Do niedawna dostępne jedynie na specjalistycznych targach czy w komisach, ewentualnie w jakichś specjalnych sklepach. Dzisiaj dostępne niemal w każdym dyskoncie. Płyty analogowe, które mają w sobie swój urok, swoją magię, płyty, które należy wysłuchać od początku do końca, bez przeskakiwania z utworu na utwór. Pierwszą płytą, którą chciałam Państwu dzisiaj zaprezentować, jest płyta nieżyjącego już polskiego artysty, wybitnego piosenkarza, saksofonisty, perkusisty, samouka muzycznego Andrzeja Zauchy. Artysta, który przez lata współpracował z plejadą gwiazd polskiej sceny muzycznej, między innymi zespołami Jumble, Anawa, ale najbardziej, myślę, znany jest Państwu z swojej solowej kariery. Wylansował wiele przebojów, które do dzisiaj brzmią w stacjach radiowych czy w domach mieszkańców i właśnie płyta The Best Andrzeja Zauchy, która znalazła się w zbiorach Mediateki. Kolejnym artystą, o którym chcę dzisiaj Państwu wspomnieć, to australijski piosenkarz, twórca, kompozytor, autor tekstów, który na muzycznej scenie pojawił się w 2014 roku, a album Modern Anxiety jest albumem, który drugim w karierze artysty. Jest to muzyk z pogranicza takiej muzyki elektronicznej i popu, bardzo chwytliwe melodie. Polecam Państwu serdecznie. Również koleżanką z muzycznej sceny, także z dalekiej Australii, jest Sia. I prezentowany album to reedycja albumu z 2010 roku. To z kolei artystka o bardzo unikalnej barwie głosu, płyta utrzymana w nurcie takim bardzo tanecznym, kolorowego, tanecznego popu. Dla niej aspiracją była twórczość amerykańskiej grupy, prezentowanej tutaj na albumie zespołu Blondie. To grupa z kolei z takiego nurtu rockowego, hard rockowego, a także uważana za prekursorów punk rocka. Jest to winylowa, zremasterowana edycja albumu z 1978 roku. I na zakończenie, ponieważ dotarła do nas niedawno taka smutna wiadomość o śmierci aktorki, diwy kina światowego, Olivii de Havilland, znanej głównie z Występu w ekranizacji książki Margaret Mitchell Przeminęło z wiatrem. I właśnie w zbiorach Mediateki mamy krążek oryginalny z muzyką Maxa Steinera właśnie z tego filmu Przeminęło z wiatrem. Gorąco polecam. Na dzisiaj to tyle w kwestii nowości z muzycznej półki Mediateki, a już dzisiaj zapraszam Państwa do udziału w spotkaniu online z panem doktorem Bogusławem Ziembowiczem i skupimy się szerzej właśnie na tematyce płyt analogowych, winylowych czy w temacie czarnego krążka. Już dzisiaj Państwa serdecznie na to spotkanie wrześniowe zapraszam, a dzisiaj dziękuję. Do zobaczenia.